Słuchaj, możesz jeść słodycze i mieć formę, tylko musisz zrozumieć jedną zasadę. Wiele osób rezygnuje ze słodyczy, myśląc, że to one niszczą wszystkie efekty. Prawda jest taka, że problemem nie jest czy to batonik, czy czekolada, tylko brak struktury w ciągu dnia. I kiedy zrozumiesz ten jeden prosty mechanizm, nagle okazuje się, że możesz jeść normalnie i dalej być w formie. Wyobraź sobie, że twoja dieta to jest miesięczny budżet. Słodycze nie niszczą go same sobie. Problem zaczyna się wtedy, gdy wydajesz to wszystko ponad stan. Pierwsza zasada jest absolutnie kluczowa. Twoje słodycze muszą zmieścić się w Twoim bilansie. Jeśli Twoje zapotrzebowanie to na przykład dwa tysiące sześćset, a Ty zjesz dwa tysiące dwieście plus dwieście pięćdziesiąt za batonika, to tak naprawdę dalej jesteś w grze. Forma znika, gdy suma kalorii przekracza to, ile potrzebujesz. To właśnie trochę jak z pieniędzmi. Nie bankrutujesz dlatego, że kupiłeś kawę na mieście. Bankrutujesz wtedy, gdy wydajesz więcej niż zarabiasz. Problem pojawia się wtedy, gdy słodycze są dodatkiem do dodatku. Cały dzień chaotyczny, posiłki byle jakie, a wieczorem nadrabiasz wszystko naraz. I wtedy wina spada na czekoladę. Choć tak naprawdę cała struktura dnia była rozsypana. Trzecia rzecz. Jeżeli masz regularne posiłki, odpowiednią ilość białka, trzymasz balans i masz na co dzień aktywność fizyczną, słodycze są po prostu elementem diety, a nie jej zagrożeniem. I właśnie dlatego ta zasada jest tak ważna. Kiedy wiesz, że możesz mieć formę i rzeczywiście jeść rzeczy, które realnie lubisz, redukcja przestaje być walką, a zaczyna być stylem życia, który faktycznie możesz utrzymać długoterminowo. Jeżeli chcesz więcej treści, które obalają mity, sprawdź resztę treści na moim profilu.